Dzień dobry, witamy Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Anna Buklej, a Ty?
Anna Dolatowska.
Aniu, ja wiem, że Ty masz przecudowną, przecudowną córkę, która chodzi do naszej polskiej sobotniej szkoły i z Tobą tak naprawdę nie znam się długo. Ile my się znamy? Kilka miesięcy, nie?
2 miesiące?
2 miesiące. Że tak powiem, znajdujemy się teraz w przepięknym szpitalu, słuchajcie, tak ogromnym naprawdę, w Manchesterze, który zajmuje się transplantologią. Pani Ania tutaj czeka tak naprawdę za tym, aż pojawi się dawca, gdzie będziemy mogli przeszczepić serce. Dobrze powiedziałam to, Anno?
Tak.
I przed chwilą, kochani, mieliśmy 2,5-godzinną batalię, tak na dobrą sprawę z DWP, z departamentem, jeżeli chodzi o renty. Dlaczego ta batalia miała miejsce? Dlatego, że pani Ania poszła kilka lat temu do pewnej firmy i pani Ania od 3 lat powinna dostawać rentę. Co się okazało, w rencie było napisane, że pani Ania nie potrzebuje transplantu serca, tylko transplant wątroby, więc trzeba było wszystkie te dane weryfikować, co było bardzo trudne i pani też nie była najuprzejmiejsza, ale tutaj nie zwracamy uwagi na to. Zwracamy uwagę na to, żeby gdzie, Anno, pójść, do jakich firm, do profesjonalistów, tak?
Tak, zdecydowanie polecam wszystkim panią Anię. Pani Ania tutaj bardzo o mnie walczy. Natomiast nie korzystajcie z tej firmy, która jest zresztą we Wrexham bardzo znana.
Nie mówmy, nie mówmy, bo nie będę mogła, wiesz, wrzucić filmiku dalej. Natomiast ja mogę Wam powiedzieć, że my na swoim koncie mamy przeszło 80 rent, które wypełniliśmy nie my, bo my takich rzeczy nie wypełniamy, bo nie mamy do tego kompetencji. Takie osoby, które wypełniają u nas te renty, to są Zoe, to jest Gemma i to jest Grace. I one pracują w firmie, która nazywa się FDF, czyli Flintshire Disability Forum. I muszę powiedzieć, że na przestrzeni kilku lat, jak z nimi pracuję, ta firma, te dziewczyny są po prostu rewelacyjne. One nawet teraz po tym, jak pani Ania przeszła tą komisję, mamy czekać między 4 a 6 tygodni tak na dobrą sprawę za decyzją. To zadzwoniły, w jaki sposób możemy przyspieszyć to z uwagi na to, że Ani kondycja jest no taka trudna. Jest trudna, ale damy radę.
Damy radę.
Tak, bo mamy co? Mnóstwo marzeń do spełnienia. Jakie one są? Nie mówmy o tych nielegalnych, o których rozmawiałyśmy. <laughs> Kochani, musieliśmy odebrać bardzo ważny telefon z innego szpitala, więc, że tak powiem, możemy kontynuować, tak? Aniu, co byś chciała powiedzieć?
Co bym chciała powiedzieć?
Jak Ci dzisiaj minął ranek ze mną w roli głównej? <laughs>
Bardzo nerwowo, ale też bardzo konkretnie.
No. Bo pani chciała 3 razy nas rozłączyć, prawda? Bo forma była wypełniona źle, nie?
Tak.
Wiecie co? To jest po prostu skandal, że tak się wyrażę, że coś takiego w ogóle ma miejsce, że ludzie, którzy nie mają, no nie wiem, no jakiś taki mają utrudniony kontakt w tym naszym nieojczystym języku, muszą po prostu być tyle razy oszukani, żeby w końcu trafić na taką osobę jak pani Ania.
Ile razy byłaś w tamtym biurze, jak mogę Cię zapytać?
Ile razy?
Kiedy pierwszy raz się starałaś o rentę? Kiedy pierwszy raz się...
3 lata temu.
Czyli przez 3 lata w ogóle byłaś pozbawiona jakichkolwiek środków do życia, bo nie mogłaś iść do pracy, bo jednak czekasz za tym sercem.
Tak.
Ale prognozy są takie, że jesteś tutaj w szpitalu w Manchesterze, masz cudownych lekarzy wokół siebie, widziałam, przychodzą, wspaniałe pielęgniarki, cudowną mamę, która zajmuje się twoją córką i siostrę, która się tobą zajmuje.
Tak.
I nas, takich aniołów stróżów, którzy będziemy tu o ciebie walczyć.
No pani Ania to jest po prostu fenomenalna osoba, słuchajcie. Tyle ciepła, tyle wsparcia, to jest... Przepraszam, <laughs> ale to jest po prostu cudowne.
To jest wspaniałe, a wiesz, co jest najfajniejsze? Że mamy jeszcze marzenia do spełnienia, nie? I jak wyjdziesz już z tego szpitala, to będziemy robić inne rzeczy, co? Będziesz wolontariuszem u nas, będziesz nam pomagać. Co ty na to?
Bardzo chętnie.
Tak? Co, skraplają się uczucia, więc będziemy tu kończyć, moi drodzy. Zatem życzymy wszystkim wspaniałego, wspaniałego dnia z tego pięknego Manchesteru. Ja co chwilę się tutaj uderzam, słuchajcie, tym pakietem, bo tutaj Anna ma taki all-inclusive wersję, tak, Aniu? Wszystko masz, nie?
No tak.
Koło siebie. Zatem pozdrawiamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Kogo pozdrawiamy? Mamę?
Mamę, siostrę, Wiktorię.
Tak. Mua! Wspaniałego dnia.